Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku też przeprowadzimy kolejny vlog życiowy, bo to będzie historia o życiowych, a mianowicie powiem, jak nasza polska służba zdrowia działa na chorych. Mianowicie był taki dzień, gdzie było trzeba dzwonić po karetkę pogotowie dla mojej babci, bo już się pakowała, już chciała jechać do szpitala, żeby zrobić badania, prześwietlenia na nogę, bo ma chorą nogę i żeby zrobili jej prześwietlenia, co dokładnie tej nodze dolega. No i po prostu jechać na badania. No to już my dzwoniliśmy na pogotowie. Czekajcie chwilę. To już my dzwoniliśmy na pogotowie, dzwoniliśmy na 112. 112 połączył nas centrum pogotowia. Opowiedzieliśmy, że ma chorą nogę, miała wysokie ciśnienie 191 na 111. No to sobie wyobraźcie, jakie to było duże ciśnienie, a tym bardziej dla starszej osoby. Wszystko od A do Z opowiedzieliśmy, jakie ma objawy, co dolega. Wszystko, tym bardziej powiedzieliśmy, że nie da rady chodzić. No to tam w pogotowiu powiedzieli tak: proszę dzwonić do lekarza rodzinnego albo jechać do przychodni. My takie, pani, takie, bo tam jakaś baba przygwali w ogóle, nie wiem, chyba naprawdę nie kumata. Mówię, pani, jak ma pojechać do przychodni, jak ona nie chodzi, jak ona pojedzie, gdzie ona pojedzie? Czy pani myśli chociaż trochę? No i my tak się wkurzyli, że odmówiła dla starszej osoby, dla chorej przyjazdu karetki. Po prostu już my byliśmy w szoku i wkurzeni, jak nasza polska służba zdrowia. Już ja tutaj nie będę przykręcał, bo naprawdę to jest nie do niepomyślenia. No to my mieliśmy później taką myśl, żeby zadzwonić po policję i przez policję wzywać karetkę. Już jakby policja przyjechała i by wzywała karetkę, to już bez żadnego ale by musieli przyjechać. No ale już bardzo to tam mówi, pal go licho, taka służba zdrowia, że masakra. No. Mu już będzie prosić sąsiadów albo tam kogoś, żeby załatwić transport do przychodni, żeby zrobić prześwietlenia.
Po prostu masakra. Paru licho, jak tam człowiek ma chorą rękę, no to z ręką może pojechać do przychodni. A jak ma chorą nogę, nie da rady chodzić, jak on pojedzie? Po prostu to jest nie do wyobrażenia. No. Tu ktoś mi powiedział, że już chyba bardziej trzeba dzwonić po dom pogrzebowy, jak będziesz chory, niż po tą karetkę, bo jak będziesz umierał albo będziesz źle się czuł, to już karetka nie przyjedzie. Od razu pakuj się do trumny i dzwoń po dom pogrzebowy. Bo już jak karetka pogotowa odmawia do starszej osoby z bólu nogi, gdzie nie da rady chodzić i wysokim ciśnieniem, co grozi wylewem albo zawałem, no to już nie do pomyślenia. Noga to jak noga, ale miał wysokie ciśnienie, to bardzo wysokie ciśnienie, które zagrażało dla zdrowia albo nawet życia. Karetka odmówiła przyjazdu. Po prostu już ja nic nie będę mówił na ten temat, bo po prostu to już jest nie do pomyślenia. Tak wam powiem. To jest po prostu nie do pomyślenia, żeby karetka odmówiła przyjazdu. Tym akcentem kończę filmik. Trzymajcie się ciepło. Dbajcie o zdrowie, bo jak zachorujecie, to już chyba na Polską Służbę Zdrowia nie macie co liczyć. Trzymajcie się ciepło. Na razie.